Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Drogowskazów Zdrowia. Rozpoczął się okres postu, dlatego dobrze jest dla nas, dla naszego organizmu zrobić oczyszczanie, jak również przeprowadzić post. Witam serdecznie Pani Stefanio.
Witam Panią, witam Państwa.
Widzę, że przygotowała Pani tutaj mnóstwo zbóż,
Ziarenek, prawda? Ziarenek.
ziarna zbóż, drożdże,
Tak, bo to jest nasze.
jak również oczywiście nasza herbatka książęca, smukła sylwetka, która teraz w okresie postu chyba przyda się nam najbardziej.
Proszę Państwa, tak, tak, bo był karnawał. W karnawale wszyscy podjedli. Jedne święta, drugie święta.
Faworki, pączki, no nikt sobie akurat nie odmawiał.
No pewnie, ale ja wcale się nie dziwię, no trudno sobie odmówić, to jest okres krótki. Poza tym zima y, fatalna, bo rzeczywiście i mroźno, i, i śniegowo, i pogoda różna, więc y, jak trochę podjedliśmy nawet słodkiego, to i dobrze, energii było więcej, a i kawa energetyczna, i wszystko razem. Ja myślę, że nic się nie stało, ale teraz uczciwie post y, y, zróbmy, tak, tak jak to powinno być po Bożemu, i pięć kilogramów będzie mniej albo i więcej, bo przez...
<laughs> Przeprowadzić. No to jak się wspaniale wiosna rozpocznie, jak będziemy już lżejsi wszyscy.
Tak, ale to zawsze tak, bo proszę Państwa, Państwo często piszecie do mnie tak, no przytyłam i nie mogę schudnąć, bo jeśli się nie przerwie tego jedzenia, to tak będzie. No dlatego jest post. No jest to normalne od tysiącleci, każda cywilizacja, nie tylko nasza katolicka, ale, ale gdzie jakakolwiek cywilizacja była, to tam były posty i po prostu ten post trzeba uczciwie przeprowadzić. Proszę Państwa, u mnie jedzenia jest pod dostatkiem i w poście, tylko jest to inne jedzenie. I na pewno to, co Państwo już wiecie, ten mój krupnik z kaszy jaglanej to chyba jest najlepszy.
Jakie to jest jedzenie?
I tydzień na takim poście nawet ten krupnik z kaszy jaglanej, no czyni, że od razu w ciągu tygodnia trzy kilogramy to na pewno jest mniej. Więc to, co zdobyliśmy, bo tak przeważnie ludzie w czasie tego karnawału, no i świąt, tak, tak, to, to już w ciągu Pierwsz, tak, pierwszego tygodnia te trzy kilogramy to już będzie lżej.
Od trzech do pięciu kilogramów. No to tak jest naturalna taka otoczka zimowa.
A jak lżej, to wtedy już i ćwiczenia się pojawią, bo proszę Państwa, no nie oszukujmy się, że ćwiczy nam się najgorzej zimą. Po prostu tego tłuszczyku trochę jest więcej i człowiek jakiś taki marudny się zrobi. Więc dlatego też jak te kilogramy już tam yy, zrzucimy, to wtedy więcej ruchu, yy, więcej jakiejś takiej wesołości.
<laughs> Żywsi jesteśmy od razu, jakoś tak można się poruszać trochę.
Tak. I tak, i nieraz ludzie mówią tak, a mnie to nie zależy, ja mogę być puszysty, ale Nie do końca, bo proszę Państwa, nieraz przychodzą do mnie takie panie starsze, już siedemdziesiąt lat, ponad siedemdziesiąt lat, jak schudną te trzy kilogramy czy pięć, to one się tak cieszą. Ja pamiętam kiedyś w sanatorium to się pani tak okręcała w jedną i w drugą stronę jak modelka, no bo schudła dziesięć kilogramów według tej mojej kuracji, yy, te, tego postu, tego oczyszczenia organizmu i ona się niezwykle cieszyła. I wszystkie pani się zaczęły koło niej kręcić. Jak to pani zrobiła? My też chcemy. Czyli to tak, tak.
Werwy do życia się bardziej od razu dostaje.
To jest nieprawda, że my po prostu tego tłuszczyku chcemy. To tak jak kiedyś na filmie, że kocurek sobie tłuszczu naodkładał. No proszę Państwa, no w końcu ten tłuszczyk nikomu nie jest, jeśli jest tych kilogramów za dużo, to nie jest nam potrzebny do życia.
Ale w żadnym wypadku zdrowy człowiek ma tak. zdrową budowę, oczywiście niezbyt wychudzony, ale wszystko w miarach jakoś tak naturalnie, żeby było, tak?
Tak. No wychudzony też niedobrze. No teraz anoreksja to proszę Państwa, ja tu yy, zresztą powiedziałam, jeśli są takie panienki, które mają anoreksję, które są bardzo wychudzone, to dla nich post to jeszcze, żeby sobie podjadły trochę, bo to dla Pana Boga będzie miłe, jak one trochę ciałka nabędą. Natomiast jeśli ktoś ma tego ciałka za dużo,
To apel do wszystkich Państwa, jeżeli macie trochę ciałka za dużo, a na pewno każdy z nas chociaż troszeczkę ma zostawione coś po zimie, to od czego zaczynamy? Tylko herbatka?
proszę Państwa, nie. Jeszcze raz, jedzenie musi być.
No to tydzień na krupniku.
Ja, ja tu absolutnie tydzień na krupniku można. A jeśli ktoś naprawdę nie może, bo są tacy ludzie, że zaczynają jeść krupnik i jest im zimno, głowa boli, nie wiem, jakieś dreszcze, coś się tam dzieje, to są szczególnie ludzie bardziej osłabieni, to proszę Państwa, proszę sobie rosołu nagotować i takiego chudego rosołu, jak my go gotujemy i wtedy, no trudno, to też będzie post, to będzie wola Pana Boga, no bo skoro ja nie mogę tego na tym postnym wytrzymać, to znaczy, że mój organizm jest za słaby. Ja wtedy muszę sobie tydzień na tym takim energetycznym rosole pobyć, wtedy organizm rozgrzeje i po tym tygodniu można do tego postu znów wrócić i wtedy to będzie tak, jak to powinno być. Natomiast większość z nas po prostu wytrzyma bez żadnych problemów.
Ale żadnego problemu nie ma.
A gdyby nie wytrzymała, to przecież jest bigosik z grzybkami i z olejem lnianym, który też w mojej książce jest. Jest, jest tak, jest tych przepisów.
Wszystkie przepisy są dostępne w książce Ziołowe gotowanie.
Ziołowe gotowanie, cztery kroki do zdrowia, tam to wszystko jest. No a ja dzisiaj chciałam powiedzieć o polewce. Proszę Państwa, dlaczego polewka? Dlatego, że coraz częściej młodzi ludzie, ja już nie mówię o starszych, ja mówię o młodych ludziach, zaczynają chorować na depresję. Takie zmęczenie chroniczne często się zdarza, że człowiek się do, do życia nie nadaje, a szczególnie o tej porze roku. Przychodzi właśnie post, to jest przedwiośnie mm, i człowiek tak, bardzo, tak, oczywiście.
Już jesteśmy wyczerpani po zimie, stres w pracy również robi swoje.
I bardzo często jest tak, że człowiek nie ma siły do życia i wtedy można zrobić taką polewkę. I proszę Państwa, ta polewka jest w książce opisana, tylko przeważnie jak ludzie patrzą na tę polewkę, czytają i mówią tak, Ojej, polewka to coś musi być ohydnego, okrutnego.
To się od razu źle kojarzy.
Tak, natomiast polewka to jest takie najstarsze jedzenie, to chyba jeszcze naszych pradziadów, praojców i kiedyś jak nie było zup, to były takie polewki. A wiecie Państwo, dlaczego ta polewka jest jeszcze dobra? Mało, że ona daje taką energię i przy depresji, i przy tym załamaniu psychicznym, to ona, proszę, przy takim zmęczeniu psychicznym chciałam powiedzieć, to ona jeszcze jest bardzo dobra, bo ona również odżywia wzrok. I nawet był taki pan, który miał już tam bardzo słaby wzrok, tam było minus piętnaście chyba, czy nawet więcej tych dioptrii. I później jak on zaczął tę polewkę spożywać, w ciągu miesiąca jemu się to y, tak wzrok poprawił, że podczas badania wyszło tylko minus siedem. To jest w ciągu miesiąca, to jest naprawdę olbrzymia poprawa. A teraz coraz młodsi chorują na, y, mają coraz bardziej osłabiony wzrok.
Wada wzroku teraz to tak naprawdę na porządku dziennym jest.
Komputery, bo komputery, przy komputerach ten wzrok rzeczywiście się psuje. Więc proszę Państwa, polewkę polecam wszystkim.
Ale co do tej polewki?
I teraz tak, patrzymy na, patrzymy na ziarna.
Co my tu mamy? Jak my ją robimy, pani Stefan? Tak.
Pani Alu, czy Pani to rozpoznaje, jakie to są ziarna?
To zaczynamy od trudnych pytań, widzę.
To jest żyto. To jest na pewno żyto, bo jest ciemne, prawda? Ja to się wychowałam wśród zbóż pachnących, więc wszystko jak gdyby pamiętam z własnego dzieciństwa. To jest owies, tylko owies jest taki chudy, proszę popatrzeć, taki cienki.
Tak, to to rozpoznaję.
I owies to jest owies bezłuskowy, bo normalny owies to jeszcze powinien mieć tu łuski, ale że my z łuskami nie będziemy jedli, więc to jest taki bezłuskowy, a to jest pszenica.
A i tu.
Tylko to jest ta specjalna, ta pszenica, odmiana stara, czyli orkisz. Może być też zwykła pszenica, ale orkisz jest no, ta taka najlepsza pszenica i ona się bez chemii uhoduje na polskiej ziemi. To też jest bardzo ważne.
Tu?
I to, proszę Państwa, takie zboże trzeba teraz tak wszystko wymieszać razem. Proszę bardzo, robimy szybko.
Nie zmieszczę wszystkiego.
A zmieściło się.
A to?
Za chwilę powiem. Wodą myjemy, bo wiadomo, że trzeba umyć i takie mokre stawiamy w pojemniku. W jakimś tam garnku stawiamy. Trzy dni kiełkuje. Po jakimś czasie Państwo zobaczycie, że tu pojawią się kiełki. I wtedy jak te kiełki, czyli ruszy się życie w tym ziarenku i wtedy jak ruszy się życie, to Państwo po prostu przesypacie, przesypujecie do blaszki, jakieś blaszki, no nie wiem, brytwanki i wstawiacie do piekarnika, tylko piekarnik taki nie wyżej niż sto stopni i można nawet nieco uchylić. To ma się ususzyć, to będzie suszone i to będzie wyglądało tak, jak tu wygląda. To jest właśnie już ususzone.
A, to już jest takie zrobione.
Pani widzi tak jakby uprażone, prawda?
Tak, właśnie piękny kolor ma.
To już jest tak, taki właśnie i jak to pięknie pachnie, bardzo pięknie pachnie.
Ja myślałam, że to jest jeszcze coś.
I to, proszę Państwa, w tej chwili to już jest, ja, tak, można, to jest bardzo zdrowe.
To można jeść samo takie.
I proszę Państwa, to ta, no, to chętnie wróble jedzą i inne ptaszki, bo to już jest takie uprażone.
Ale bardzo dobre, naprawdę, tak na postne danie może być.
Na, na postne danie można tak zjeść. Ktoś ma zęby dobre, to naprawdę może sobie przegryzać, bo to jest tak, tak, to jest samo życie.
Pozdrawiamy dentystów.
I tu, proszę Państwa, to nie koniec. To później wkładamy do młynka do kawy i to musi, musi być zmielone. A więc zemleć w młynku do kawy na mąkę. I to jest mąka, proszę bardzo.
A, to wszystko po kawałku, to już jest, to jest to, drodzy Państwo.
I to jest nasza mąka. Tak, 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 to już jest taka mąka i to oczywiście nie przypomina naszej mąki białej, bo to jest mąka taka, jak pani widzi, już y, ciemniejsza, prawda?
No tak.
No i tu jest same życie, samo zdrowie, bo to zostało już życie poruszone, to było skiełkowane, później było wcie. No i ja latem jak robię, to na słońcu oczywiście to suszenie jest, no ale teraz, no i gdzie na słońcu się nie wysuszy, więc trzeba w piekarniku gdzieś.
Uprażyłyśmy to.
I macie Państwo już taką mąkę. I wtedy co Państwo robicie? Po prostu nie będziemy tego gotować, ale robimy tak, do garnka wlewamy półtorej szklanki, no może być więcej, ale na jedną porcję, półtorej szklanki wody.
Wodę.
I dajemy tyle drożdży, łyżeczkę, czyli tyle, tyle drożdży. I to gotujemy. Drożdże trzeba zagotować. Drożdże mają bardzo dużo między innymi witaminy B, czyli poprawia się również wzrok. Drożdże kiedyś ludzie gotowali i pili takie drożdże.
I cera.
I cera doskonała, bo tu tych rzeczywiście wartości jest bardzo dużo. I proszę Państwa, gotujemy te drożdże. One to musi być zagotowane, czyli zabić drożdże, bo inaczej one będą rosły w naszym żołądku, w naszych jelitach.
Mhm.
A to nam niepotrzebne, czyli zagotowujemy. I wtedy jak, zagotow- jak zagotujemy, dodajemy łyżeczkę miodu, czy ktoś chce więcej, prawda, bo lubi słodkie, dodajemy. Można dodać nieco cynamonu albo kardamonu, to są takie rozgrzewające te przyprawy. I proszę Państwa, dodajemy tej mąki. No ja to dodaję ze cztery łyżki, choć w przepisie napisałam dwie, ale proszę Państwa, to takie rzadkie wtedy wychodzi, a to jednak takie gęściejsze, to przyjemniejsze do jedzenia. I to do tej wody, żeby się takie kluski nie porobiły, to Państwo po prostu tak, albo mikserem szybciutko, albo trzepaczką jakąś, jak Państwo macie, ale i ja to tam mikserem biorę i to szybciutko mi się zmiksuje, także mam taką wspaniałą polewkę i to na śniadanie można zjeść.
Mieszamy. Taką rózgą nawet jak jest do tego.
To jest danie postne po pierwsze. Po drugie, no postne, no bo tłuszczu nie ma.
Mąkę z drożdżami samymi i z miodem.
Tak, tak i z miodem. Natomiast można to zrobić z jabłkiem, na przykład ksiądz Kluk, no to podawał i, bo ta polewka na przestrzeni wieków, Pani Alu, ona ciągle była, ona ciągle była, to tylko teraz tak zapomnieliśmy, bo wszystko mamy w sklepie gotowe, pójdziemy, kupimy, koniec.
Bo czasem niektórym kojarzy się, że jeżeli wykonują post, no to nie wiem, nie jedzą wędlin albo nie jedzą pieczywa.
Czy to jest dobry post w ogóle?
No, tak.
Czy nie powinniśmy w ten sposób pościć?
To znaczy tak. Ja myślę, że jeśli ktoś już nie je mięsa, to już jest bardzo dobrze, bo już jest jakiś szacunek do stworzeń tych żywych, żyjących. Natomiast, proszę Państwa, zrobić dobry post, taki, żeby oczyścił organizm. A żeby oczyścić organizm, to też musi być odpowiednie pożywienie, bo co z tego, że ktoś nie je mięsa, a pójdzie, naje się no, jakiegoś takiego przetworzonego jedzenia. To on sobie jeszcze może bardziej albo zimnego, albo często ludzie na jakichś tam kefirkach, serkach z polepszaczami, nie wiadomo z czym.
Albo tego zimnego jedzenia.
A myśmy dzisiaj przed spotkaniem jeszcze pokazywałam pani Ali takie prawdziwe mleko prosto od krowy i to absolutnie jest inne w smaku, inne w zapachu, no niż to, które my tam dostajemy do sklepu. I, i proszę Państwa, później jeszcze z takiego mleka przetworzonego, jak już później tam się doda E, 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 jakieś tam polepszacze, konserwanty i wychodzą nam serki E, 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 no to proszę Państwa, z tego E na pewno zdrowia nie będzie.
No bez porównania.
Ja bym wolała, żeby to było nie E, tylko N. Natura, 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 dziesięć razy natura.
I zdrowie.
I zdrowie. I dlatego tu, w tym, co ja podaję, to tutaj żadnych konserwantów nie ma. Ziarno jest dobre.
No, pokazała nam Pani po kolei, jak wymieszamy ziarenka, uprażymy je, wyjdzie nam coś takiego.
Tak, tak, tak.
Jeżeli to wykieł-, wykiełkowało, uprażone jest i zmielimy, wyjdzie nam mączka.
Wyjdzie nam taka zdrowa mąka.
Wszystko po kolei.
Rewelacyjne. I proszę Państwa, no to jest mocne. Więc takiej polewki nie polecam ludziom po operacjach, kiedy są bardzo osłabieni, kiedy wiadomo, wtedy kleik się je, a nie polewkę, która jest silna, mocna.
Mhm.
Proszę Państwa, no nie polecam ludziom bardzo schorowanym, takim w znaczeniu, że przeszli jakieś ciężkie choroby i w tym momencie przez ten miesiąc muszą być jednak na jedzeniu delikatniejszym. Zresztą u mnie w książce Cztery kroki po zdrowie, yy, tam jest to opisane, tak? I dlatego polewka jest praktycznie dla ludzi zdrowych, natomiast osłabionych życiem, wyniszczonych życiem, no tak jak teraz pracą.
Czyli tak naprawdę dla wszystkich, którzy, którym nic nie dolega, ale chcą tak. się wzmocnić, oczyścić i to można jeść jako normalny posiłek, czy jako właśnie...
Tak, tak. Jako normalny posiłek. Oczywiście polecam z wieńcówką, z nadciśnieniem, bo to jest bardzo dobre i tym ludziom się nic nie stanie. Ja tylko mówię, że nie polecam tym, którzy na przykład są po ciężkiej operacji i tam już trzeba kleiki, to wiadomo, ciężkie.
No to oni wiadomo są na swojej diecie, żeby wrócić do zdrowia, mogą się wspierać i wspomagać.
Tak, tak, tak. To będzie dla nich za mocne.
Jak nie krupnikiem, to jeszcze naszym wspaniałym resorem energetycznym, prawda?
Tak. To jakąś zupką, tak, albo zupką warzywną. To na pewno będzie dobre, natomiast to nie, to będzie za silne. Ale dla innych tak i owszem. I nadciśnienia nie będzie po takim jedzeniu, bo po czym tu może być nadciśnienie? Po takim to już na pewno nie będzie.
No po takich zbożach.
Jakby tak czterdzieści dni ktoś uczciwie, uczciwie przepościł, ja to zrobiłam dwa lata temu, kiedy uczciwie pościłam, czterdzieści dni całe, prawie nic nie jadłam, więc proszę Państwa, wyszłam tak odnowiona, jakby mi w ogóle drugie życie ktoś dał. Także to, że Się mówi nam, tak, tak.
To bardzo odważne, bo to tak czterdzieści dni, ale no to co mamy pić wtedy? No, wiemy, że wody Pani nie poleca.
No nie, herbatki, herbatki.
Herbatki.
Her...
Mówimy o tej książęcej.
Może być herbatka książęca, dlatego że herbatka książęca, ona odchudza, ona zbija nam tłuszczyki, więc również takie tłuszczyki jak cholesterol i trójglicerydy. A teraz y, chyba y, któryś ksiądz mi mówił, że osiem milionów ludzi w Polsce ma nadciśnienie, czyli choroby krążeniowe, czyli tak.
Poprawia krążenie, ustali, ustabilizuje poziom cukru we krwi, ale także obniży cholesterol i trójglicerydy.
Tak, bo pani Alu, nie, nie, bo proszę popatrzeć, jak to działa.
To nie, że nas samo odchudzi.
W ogóle tak, tu jest kwiat bzu czarnego, a ten rozgrzewa organizm, czyli poprawia metabolizm, czyli lepsza przemiana materii. Do tego jest liść morwy, który poprawia pracę wątroby, a co za tym idzie, również trzustka lepiej pracuje, więc dlatego cukier będzie obniżony.
Całe laboratorium szybciej, lepiej pracuje.
Tak? Ruszy, ruszy, tak, ruszy. A więc jelita lepiej popracują. I proszę Państwa, jeszcze do, do tego jest znamie kukurydzy. A znamie kukurydzy jest doskonałe, bo ono reguluje nerki. A nerki to nerki. Już każdy wie, jaka to podstawa człowieka. I dlatego, dlatego poprawia się krążenie, bo jest lepszej jakości krew. Więc y, ta herbatka jest jak najbardziej, ją polecam i to na dwie, trzy szklanki można wypić w czasie tego postu.
I nawet nie tylko na odchudzanie.
Ona nie tylko na odchudzanie, bo to tak można by było powiedzieć, że bardzo ograniczone, jeśli bym powiedziała, że tylko na odchudzanie. Ona po prostu poprawia przemianę materii, poprawia pracę wątroby, poprawia pracę nerek, a jak cały organizm dobrze pracuje, no to
No to jesteśmy zdrowi, uśmiechnięci, pełni życia, a o to chyba chodzi, ponieważ szykujemy się do wiosny, drodzy Państwo. Dlatego nie zapominajcie o tej wspaniałej herbatce nie tylko na odchudzanie. Myślę, że polewka jest bardzo godna poleceniu. Na pewno ją wypróbuję ja i mam nadzieję, że również i Państwo. Dziękuję bardzo Pani Stefanio za dzisiejszy odcinek. Dziękujemy Państwu i zapraszamy na kolejny już za tydzień.